Bonjour, witam Cię w drugim odcinku podcastu Francuski w dialogach. Jeśli zastanawiasz się, o co chodzi, to odsyłam Cię albo do pierwszego odcinka, albo do trailera. A tymczasem zaczynamy. Je t'avais dit, il fallait prendre le tram. Les bus ne sont jamais à l'heure. Bon, maintenant ça ne changerait rien en tout cas. Ne sois pas aussi impatiente. T'as raison. Mais je déteste attendre. Ah, voilà, je le vois. Très bien. Et d'ailleurs, j'ai l'impression que ça fait longtemps qu'on n'est pas sortis ensemble, non? Hmm, ça fait une semaine. Ah ouais? Ah ouais. Mais c'était avec Marie et Pierre, il me semble, non? Tu m'achètes un ticket aussi? Flemme de sortir mon portefeuille. Merci. Je nous prends des places. Bon, tu sais que Pierre et Marie vont finalement déménager à Cracovie? Non! Non! Mais c'est nul. C'est pas super loin, mais quand même. Là, on est presque voisins. Presque voisins? vingt minutes en bus? Ne sois pas pointilleuse. Si on compare quarante minutes à pied à deux heures de route... Mais je suis triste. Je les aime bien. Ouais, moi aussi. Mais arrête avec cette mine, ils ne sont pas morts non plus. Dommage qu'ils déménagent, mais c'est mieux pour eux. Oui, je sais. Marie en avait marre d'y aller tous les week-ends pour ses études. Attends, euh, c'est pas le nôtre? Non, non, c'est le prochain. Dzisiaj nasze bohaterki jadą tramwajem. Ot taka codzienna sytuacja. Zanim do niego wsiadły, trochę na niego czekały, czego domyślamy się po zniecierpliwionej wypowiedzi Delphine. Je t'avais dit, il fallait prendre le tram. Les bus ne sont jamais à l'heure. Je t'avais dit. Je t'avais dit. Powiedziałam ci. Ale tutaj to nie jest zwykły czas przeszły. To jest tak zwany czas zaprzeszły, czyli plus que parfait. Czas zaprzeszły plus que parfait. Rozpoznajemy go po tym, że czasownik avoir, ten posiłkowy, jest odmieniony nie w présent, nie w czasie teraźniejszym, ale w imparfait. Je t'avais dit. Je t'avais dit, il fallait prendre le tram. Il fallait. Tutaj mamy do czynienia z czasownikiem falloir w imparfait. Falloir to bardzo specyficzny czasownik, bo występuje we wszystkich czasach, ale tylko w formie bezosobowej. I odmieniać go będziemy w trzeciej osobie liczby pojedynczej. W czasie teraźniejszym będzie to il faut. Myślę, że większość z nas na pewno to kojarzy. Il faut. Il faut boire beaucoup d'eau. Il ne faut pas se fier aux apparences. Nie można ufać pozorom. Po polsku powiedzielibyśmy bardziej nie można polegać na pozorach.
Je t'avais dit, il fallait prendre le tram, les bus ne sont jamais à l'heure. W tym ostatnim zdaniu mamy przeczenie, ale jakieś takie niepełne. Les bus ne sont jamais à l'heure. Czy tutaj czegoś nie brakuje? Nie. Obok tradycyjnego, neutralnego przeczenia ne i pas mamy kilka innych opcji. Przedstawię Wam to na przykładach. Je n'ai pas envie. Nie mam ochoty. Po prostu. Tutaj mamy to tradycyjne ne plus pas. Je n'ai pas envie. Ne stoi po zaimku, pas po czasowniku. Ale mamy właśnie też inne opcje. Na przykład ne plus plus. Plus pisane z s na końcu, ale tutaj pod żadnym pozorem, kiedy mamy do czynienia właśnie z przeczeniem, tej eski nie możemy przeczytać. Nie tylko dlatego, że takie mamy zasady czytania, ale przede wszystkim dlatego, że to jest przeczenie, bo akurat to słowo, jeśli wystąpi jako rzeczownik, czyli plus, tak jak nasz polski plus, to to s wybrzmi, ale w przeczeniu nigdy. Więc mamy przeczenie ne plus. Przykład: je n'ai plus envie. Czyli już nie tylko nie mam ochoty, je n'ai pas envie, ale ja już nie mam ochoty. Je n'ai plus envie. Już nie mam ochoty. Kolejność w zdaniu jest, zobaczcie, taka sama, plus po prostu wskakuje w miejsce pas. Je n'ai plus envie, au lieu de dire je n'ai pas envie. Inna opcja to jest wykorzystanie słówka jamais. Jamais, które oznacza nigdy. Przykład: je n'ai jamais envie. Je n'ai jamais envie. Bardzo smutne zdanie, bo ono oznacza dokładnie nigdy nie mam ochoty. Nigdy nie mam ochoty. Je n'ai jamais envie. Il ne faut jamais dire jamais. Kojarzycie ten zwrot? Il ne faut jamais dire jamais. Jest jeszcze na przykład ne plus rien, ale tutaj znaczenie narzuca mi zmianę przykładu, czyli już nie je n'ai pas envie, nie mogę powiedzieć je n'ai rien envie, ale mogę powiedzieć je n'ai rien à te dire. Je n'ai rien à te dire. Jak to rozumiecie? Je n'ai rien à dire. Je n'ai rien à dire, je n'ai rien à te dire. Nie mam nic do powiedzenia, nie mam nic tobie do powiedzenia. Je n'ai rien à te dire. Czyli rien, które samo w sobie oznacza nic, po prostu też funkcjonuje jako przeczenie. Takich alternatywnych przeczeń jest jeszcze kilka innych, ale to już pozostawiam Waszą ciekawość niezaspokojoną i zachęcam do tego, żebyście sami ten temat pogłębili. A my pójdźmy dalej.
Delphine dała nam się już trochę poznać jako dziewczyna energiczna i taka może trochę cwana. Po wejściu do tramwaju, widząc prawdopodobnie Emmę przymierzającą się do kupna biletu, prosi ją, żeby od razu kupiła i jej. I pamiętacie, co wtedy mówi? Tu m'achètes un ticket aussi? Flemme de sortir mon portefeuille. Przyjrzymy się temu zwrotowi flemme de faire quelque chose. Flemme de faire quelque chose. La flemme to jest takie potoczne określenie lenistwa. Flemme de faire quelque chose to będzie taka, takie lenistwo, taka niechęć, takie też no, rozleniwienie do zrobienia czegoś. Flemme de sortir mon portefeuille. Generalnie to flemme de faire quelque chose to jest taka skrócona wersja dłuższego zwrotu j'ai la flemme, j'ai la flemme. Tak możemy określić stan, kiedy jesteśmy zupełnie tacy rozleniwieni, tacy, tacy rozdziabani, tacy, że nic nam się nie chce, j'ai la flemme. I ponieważ jesteśmy w takim stanie, to bardzo często zamiast powiedzieć j'ai la flemme, to nawet tego nam się nie chce i mówimy oh, la flemme. Albo właśnie flemme de sortir, flemme de manger, flemme de te dire, et cetera, et cetera. Opcji mamy naprawdę wiele. No i właśnie, flemme de sortir. Flemme de sortir, i teraz uwaga, sortir samo w sobie to jest wychodzić, wyjść, tak? Na przykład flemme de sortir ce soir. Nie chce mi się wychodzić wieczorem. Francuzi bardzo często tego czasownika sortir określają na takie wyjścia po prostu jakby na miasto, tak? Podobnie zresztą jak w języku polskim. Natomiast sortir quelque chose, tak jak mamy tutaj sortir son portefeuille, to nie oznacza, nie wiem, wyjść z portfelem, tylko to oznacza wyjąć portfel. Flemme de sortir mon portefeuille to leń, niechęć do wyciągnięcia mojego portfela, czyli nie chce mi się wyciągnąć mojego portfela. Sortir quelque chose de quelque chose to będzie wyjąć coś z czegoś. Ok? Sortir moglibyśmy użyć także w połączeniu z innym czasownikowym bohaterem dzisiejszego odcinka, falloir. I powiedzieć na przykład il faut sortir la poubelle. Co to znaczy? Il faut sortir la poubelle. Trzeba wynieść śmieci. Tak jest. La poubelle, co prawda, to jest śmietnik, kosz na śmieci, ale Francuzi właśnie w ten sposób określają tę czynność wynoszenia śmieci. Jestem bardzo ciekawa, czy znaliście to oblicze czasownika sortir. Tutaj od razu zaznaczę różnicę między sortir a sortir. To sortir w znaczeniu wychodzić to jest czasownik, który jest nieprzechodni, a to z kolei oznacza, że nie możemy od niego utworzyć strony biernej.
To z kolei oznacza, że w czasie passé composé odmienimy go z être i powiemy je suis sortie hier soir. Wyszłam wczoraj wieczorem. Natomiast j'ai sorti mon portefeuille. Już tak powiemy, że wyciągnęłam portfel. J'ai sorti mon portefeuille. Czyli w passé composé ten czasownik jest przechodni, odmieniamy go z avoir, bo możemy utworzyć stronę bierną, tak? Czyli możemy powiedzieć, mój portfel został wyciągnięty. Ale już nie możemy powiedzieć, ja zostałam wyjściona. <laughs> Tak? Czyli j'ai sorti mon portefeuille, je suis sortie hier soir. W ogóle wiecie, że jesteśmy dopiero na samym początku dialogu, właśnie się zorientowałam, więc trochę przyspieszę. Obiecuję, że o pozostałej części nie będę się tak rozgadywać. Co tam dalej mamy? Ne sois pas pointilleuse. Ne sois pas pointilleuse. Na wypowiedź Delphine, kiedy Delphine mówi o nie, stracimy naszych sąsiadów, że teraz jesteśmy prawie sąsiadami, chodzi o tych przyjaciół, którzy się wyprowadzają do Krakowa, no to na to Emma odpowiada, że no jacy, yy, jacy sąsiedzi bez przesady i tam jej wypomina te odległości i tak dalej. A Delphine właśnie mówi ne sois pas pointilleuse, czyli nie bądź taka jaka czepialska. Nie bądź czepialska. Ne sois pas pointilleuse. Ne sois pas to jest nie bądź, czyli tutaj mamy czasownik être w imparfait, pardon, pas imparfait, impératif, czyli w trybie rozkazującym. Être w trybie rozkazującym to jest właśnie sois dla drugiej osoby liczby pojedynczej. Ne sois pas w przeczeniu nie bądź. Ne sois pas pointilleuse. Nie bądź taka czepialska. Ne sois pas pointilleuse. Nie bądź taka wybredna, taka, no właśnie, taka pointilleuse. Bon, to już prawie koniec tych dzisiejszych wyjaśnień dialogu. Na koniec dorzucę Wam dwa słówka. Dommage i arrêt. C'est dommage. Oh non, mais c'est dommage. Jaka szkoda. To przykre. Dommage to jest właśnie szkoda, strata, ale w takim właśnie dyskursie, tak, w takich rozmowach potocznych bardzo często będziemy mówić po prostu dommage samo w sobie jako a szkoda. Czyli nie, że ktoś poniósł szkodę, tak? Tylko po prostu szkoda, tak, dokładnie tak jak po polsku. Dommage albo c'est dommage. Pamiętajcie, że gdybyście chcieli powiedzieć dommage que i dalej tworzyć zdanie, to tutaj musi się pojawić subjonctif. Dommage qu'ils déménagent, mais c'est mieux pour eux. Szkoda, że się wyprowadzają, ale to jest lepiej dla nich, tak jest lepiej dla nich. Dommage qu'il soit parti. Szkoda, że wyjechał.
Jak chcecie uniknąć konieczności zastosowania subjonctif, możecie ułożyć zdanie z c'est dommage de plus bezokolicznik. Na przykład c'est bien dommage de travailler, jak śpiewał Marcel Amont. O tym, co robi to bien w tym zdaniu, opowiemy sobie następnym razem. Okej, czas wysiąść z tego tramwaju. C'est notre arrêt. Co prawda tego słowa arrêt Delphine nie wypowiada, po prostu pyta c'est le nôtre, czyli to jest nasz. No i Emma domyśla się, że jej przyjaciółka pyta o przystanek i mówi non, non, c'est le prochain. C'est le prochain. Non, non, c'est le prochain. Nie, nie, to jest następny. I tutaj chodzi o przystanek, a przystanek po francusku to jest właśnie l'arrêt. L'arrêt de bus, przystanek autobusowy. L'arrêt de tram, przystanek tramwajowy. Bon, c'est notre arrêt. To nasz przystanek. Jak Wam się podobała dzisiejsza trasa po tych francuskich zakamarkach? Dajcie znać i słyszymy się za tydzień we wtorek o godzinie dziewiątej. Je t'avais dit, il fallait prendre le tram. Les bus ne sont jamais à l'heure. Bon, maintenant ça ne changera rien en tout cas. Ne sois pas aussi impatiente. T'as raison. Mais je déteste attendre. Ah, voilà, je le vois. Très bien. Et d'ailleurs, j'ai l'impression que ça fait longtemps qu'on n'est pas sortis ensemble, non? Hmm, ça fait une semaine. Ah ouais? Ah ouais. Mais c'était avec Marie et Pierre, il me semble, non? Tu m'achètes un ticket aussi? Flemme de sortir mon portefeuille. Merci. Je nous prends des places. Bon, tu sais que Pierre et Marie vont finalement déménager à Cracovie? Non! Non! Mais c'est nul. C'est pas super loin, mais quand même. Là, on est presque voisins. Presque voisins? vingt minutes en bus? Ne sois pas pointueuse. Si on compare quarante minutes à pied à deux heures de route... Mais je suis triste. Je les aime bien. Ouais, moi aussi. Mais arrête avec cette mine, ils ne sont pas morts non plus. Dommage qu'ils déménagent, mais c'est mieux pour eux. Oui, je sais. Marie en avait marre d'y aller tous les week-ends pour ses études. Attends, euh, c'est pas le nôtre? Non, non, c'est le prochain.